Czy zdarzyło ci się kiedyś, że drzwi zatrzasnęły ci się przed nosem i okazało się, że była to najlepsza rzecz, jaka mogła ci się przytrafić? Cóż, dzisiaj zagłębiamy się w sztukę odwrócenia sytuacji odrzucenia, zainspirowaną przez nikogo innego jak stoickiego filozofa Marka Aureliusza. Ale najpierw zasubskrybuj kanał i naciśnij dzwonek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych treściach na temat stoicyzmu stosowanego w życiu codziennym. Pomaga nam to w utrzymaniu wysokiej jakości treści dla Ciebie. Wyobraź sobie, że jesteś w świecie, w którym każde nie nie spycha cię w dół, ale popycha do przodu. Odrzucenie, słowo, które często rani, może stać się odskocznią do wielkości. Nie chodzi o oszukiwanie losu, ale o zrozumienie, że czasami gniew wszechświata jest ukrytym tak dla czegoś większego. Czy czujesz się pomijany, ignorowany lub niedoceniany? Nadszedł czas, aby odwrócić scenariusz. W tym filmie przedstawimy 13 potężnych lekcji, które nauczą cię ujarzmiać siłę odrzucenia. Nie mówimy tylko o teorii, są to praktyczne, rzeczywiste strategie, które możesz zastosować w swoim codziennym życiu. Ale zanim wkroczymy, upewnijmy się, że ta mądrość dotrze do jak największej liczby osób. Naciśnij ten przycisk i zadzwoń dzwonkiem powiadomień. Informuję YouTube, że dostrzegasz wartość w tym, czym się dzielimy. Zacznijmy teraz razem tę transformacyjną podróż. Gotowy zamienić swoje odrzucenia w największe zwycięstwa? Numer 1. Ignoruj ich. Kiedy życie stawia cię w obliczu zimnej obojętności, nie cofaj się, wstań ponad to. Ignorowanie tych, którzy ignorują ciebie, nie jest błahe, to mocne potwierdzenie twojej własnej wartości. Wyobraź sobie taką sytuację, ktoś decyduje, że nie jesteś wart jego czasu. To ich strata, nie twoja. Decydując się na nieangażowanie, mówisz, jestem wart więcej. To jakby odwrócić w ich stronę lustro, w milczeniu odzwierciedlając ich zachowanie i pokazując im, że nie masz na to wpływu. Jak to zrobić, nie popadając w gorycz? Proste, skup się na swoim życiu, swoich celach, swoim szczęściu. Zanurz się w zajęcia, które cię wzbogacają, niezależnie od tego, czy jest to czytanie, uprawianie sportu, uczenie się nowych umiejętności, czy po prostu cieszenie się towarzystwem tych, którzy cię cenią. Tu nie chodzi o to, żeby się na kimś zemścić, chodzi o odzyskanie energii i zainwestowanie jej tam, gdzie ma to znaczenie. Czasami boli, gdy ktoś nas ignoruje, ale zamiast tkwić w tym bólu, użyj tego jako katalizatora wzrostu. Zbuduj fortecę szacunku do samego siebie i pozwól, aby ich obojętność odbiła się od niej. Nie tylko przetrwasz ich odrzucenie, pomimo tego prosperujesz. Takie podejście nie tylko pokazuje dojrzałość emocjonalną, to świadectwo twojej wewnętrznej siły.
Pamiętaj, że twoja wartość nie zmniejsza się z powodu tego, że ktoś nie jest w stanie dostrzec twojej wartości. Pozostań wierny sobie i pozwól, aby twoje czyny mówiły głośniej niż ich cisza. Po drugie, nie reaguj emocjonalnie. Odrzucenie może ukłuć, sprawić, że będziesz chciał zareagować, pozwolić swoim emocjom oszaleć. Ale oto tajna broń ze stoickiego podręcznika – spokój. Kiedy ktoś cię zlekceważy, kuszące jest, aby frustracja lub smutek przejęły kontrolę. Stoicyzm, filozofia równie aktualna dzisiaj, jak w starożytnej Grecji, proponuje inną drogę. Sugeruje przyjęcie złożonej, przemyślanej odpowiedzi. Tu nie chodzi o tłumienie uczuć, chodzi o to, żeby nie pozwolić im cię kontrolować. Kiedy jesteś ignorowany, zamiast się denerwować lub szukać potwierdzenia, cofnij się o krok. Zadaj sobie pytanie, dlaczego mnie to niepokoi? Często to nie samo odrzucenie, ale nasza własna niepewność rani nas najbardziej. Tutaj musimy zająć się praktyką. Jesteś ignorowany. Check. Zastanów się, dlaczego ten moment cię nie definiuje. Po prostu, chwila. Stoicyzm uczy nas skupiać się na swoich działaniach i reakcjach, a nie na zachowaniu innych. Więc bądź grzeczny, bądź miły. Jeśli masz ochotę nawiązać kontakt, rób to z prawdziwą troską, a nie oczekiwaniami. W tym podejściu nie chodzi o bycie pasywnym, chodzi o bycie panem swoich emocji. To uznanie, że twoja samoocena nie jest powiązana z aprobatą innych. Twoja siła leży w tym, jak reagujesz, a nie w tym, jak inni cię traktują. To zmienia zasady gry. Przyjęcie takiego sposobu myślenia nie jest łatwe, ale ma charakter transformacyjny. Kiedy opanujesz spokój w obliczu odrzucenia, nie tylko poradzisz sobie z trudną sytuacją, rośniesz. Uczysz się, że twój wewnętrzny spokój nie zależy od zewnętrznej walidacji. To podróż ku pewności siebie, podczas której uczysz się cenić siebie niezależnie. Robi jak tu pokażesz prawdziwą odporność. I zgadnij co? To niezwykle atrakcyjne. Ludzi przyciągają osoby pewne siebie, które nie załamują się przy pierwszej oznakie obojętności. Zatem zachowując spokój, nie tylko sobie radzisz, kwitniesz. Stajesz się kimś, kto potrafi stawić czoła odrzuceniu i zamienić je w odskocznię do osobistego rozwoju. To stoicki sposób. Po trzecie, usuń je ze swojego umysłu. W obliczu odrzucenia wykorzystanie sztuki dystansu staje się potężnym narzędziem w twoim arsenale. Nie chodzi tu o zapominanie lub udawanie, że odrzucenie nie bolało, chodzi o przekształcenie tego doświadczenia w coś przemieniającego.
Zacznij od uznania odrzucenia, poczuj jego wpływ, ale nie pozwól, aby zakotwiczyło twoje myśli. Podobnie jak doświadczony żeglarz żeglujący po wzburzonym morzu, wykorzystuj fale, aby poprowadzić cię do przodu, a nie wywrócić łódź. Przekształcenie odrzucenia wymaga zmiany perspektywy. Wyobraź sobie odrzucenie nie jako przeszkodę, ale jako znak objazdu prowadzący na nowe ścieżki i możliwości. Przeglądaj zajęcia, które wzbogacają twojego ducha i poszerzają horyzonty. Jako przeszkoda, ale jako znak objazdu, prowadzący na nowe ścieżki i możliwości. Przeglądaj zajęcia, które wzbogacają twojego ducha i poszerzają horyzonty. Zanurz się w książce, która rzuca wyzwanie twojemu myśleniu, zajmij się sportem, który testuje twoje ograniczenia lub zostań wolontariuszem w projekcie społecznym, który oferuje świeże spojrzenie. To nie są tylko rozrywki, są odskocznią do samopoznania i rozwoju. Każde nowe doświadczenie wycina część ciebie, czyniąc cię bardziej odpornym i łatwiejszym do przystosowania się. Pielęgnuj także krąg pozytywności. Otaczaj się ludźmi, którzy cię podnoszą na duchu i inspirują. W ich towarzystwie dziel się swoimi aspiracjami i słuchaj ich. Takie interakcje tworzą środowisko, w którym kwitnie wzajemny rozwój. Pamiętaj, odrzucenie nie jest odzwierciedleniem twojej wartości, to zaproszenie do ponownego odkrycia i wymyślenia siebie na nowo. Podczas tej podróży przekonasz się, że to, co kiedyś wydawało się bolesnym odrzuceniem, było w rzeczywistości pchnięciem w stronę bardziej satysfakcjonującej ścieżki. 4. Pokaż swoją wartość. Odrzucenie boli, ale jest także papierkiem lakmusowym sprawdzającym twoją odporność. Zamiast więdnąć pod jego ciężarem, potraktuj to jako szansę na ujawnienie swojego charakteru. Następnym razem, gdy zostaniesz pominięty na spotkaniu lub pominięty w kwestii awansu, weź oddech. Zamiast wywoływać burzę użalania się nad sobą i goryczy, skieruj tę energię na konstruktywne działania. Pracuj nad projektem, który podkreśli Twoje umiejętności lub zaproponuj poprowadzenie nowej inicjatywy. Twojej wartości nie zmniejsza nadzór innych, to okazja, aby zabłysnąć jaśniej, nie zrażając się cieniami zwolnienia. Pamiętacie to stare powiedzenie, kiedy jedne drzwi się zamykają, drugie się otwierają? To nie jest tylko czczą pogawędka, to plan działania. Odrzucenie nie jest odzwierciedleniem twojej wartości, to przekierowanie tam, gdzie jesteś bardziej potrzebny. Jeśli pominięto cię przy tej roli, być może to wszechświat popycha cię w stronę czegoś, co lepiej pasuje do twoich talentów i pasji. Użyj tego jako katalizatora do ponownej oceny i dostosowania. Jakie są twoje główne mocne strony? Jak się przestawić, aby jak najlepiej je wykorzystać? Chodzi o stworzenie historii sukcesu, w której każda porażka jest przygotowaniem do powrotu.
Tu nie chodzi o przyklejanie uśmiechu na rozczarowanie, chodzi o przyjęcie pełnego spektrum emocji, a następnie pójście naprzód z wdziękiem. Stoicyzm uczy nas skupiać się na tym, co możemy kontrolować, na naszych działaniach i reakcjach. W obliczu odrzucenia ćwicz empatię zarówno wobec siebie, jak i innych. Być może kolega, który cię przeoczył, zmaga się z własną niepewnością. Rozszerzaj zrozumienie nie jako słabość, ale jako świadectwo swojej siły. Rośnijcie na tych doświadczeniach, zastanawiajcie się nad nimi, uczcie, a potem niczym Feniks powstańcie z popiołów odrzucenia, potężniejsi i mądrzejsi niż wcześniej. Dlatego odrzucenie nie jest końcem twojej historii, to zwrot w fabule, który popycha cię w stronę stania się najbardziej autentyczną, odporną wersją siebie. Zmierz się z nim twarzą w twarz z mądrością wieków i witalnością młodości i obserwuj, jak zmienia się z twojego największego strachu w największego sojusznika w osobistym rozwoju i sukcesie. Pik, odetnij kontakt. Cisza to nie tylko brak dźwięku, to potężne narzędzie w twoim emocjonalnym zestawie narzędzi, szczególnie gdy radzisz sobie z odrzuceniem. Wyobraź sobie, że zostałeś zignorowany lub odrzucony. Twój instynkt może krzyczeć, żeby to naprawić, wyciągnąć rękę i wypełnić tę lukę. Ale tutaj należy odwrócić scenariusz, przyjąć ciszę. Tu nie chodzi o granie w gry, chodzi o odzyskanie mocy. Decydując się nie reagować, nie bombardować wiadomościami i połączeniami, cofasz się o krok. Ta przerwa nie jest tylko dla nich, to ty musisz się na nowo skalibrować i pamiętać, że twoja wartość nie jest uzależniona od czyjejś aprobaty. Zagłębmy się w szczegóły, ta cisza nie jest bierna, jest aktywny i strategiczny. Nie tylko czekasz, zastanawiasz się i rozwijasz. To czas, aby ponownie skupić się na swoich celach, pasjach i życiu. Pomyśl o tym jako przycisku resetowania, który da ci jasność i siłę. Ten okres braku kontaktu nie jest zimny ani niemiły, to granica, którą wyznaczasz dla swojego spokoju psychicznego. Mówi, za bardzo siebie szanuję, żeby gonić lub błagać. To nastawienie nie jest tylko stoickie, to dodaje sił. To wiele mówi o twojej poczuciu własnej wartości i pewności siebie. Ostatecznie rozważ cichą wiadomość, którą wysyłasz. W świecie, w którym oczekuje się natychmiastowych reakcji, milczenie może być intrygujące, a nawet atrakcyjne. Pokazuje, że niełatwo cię wstrząsnąć, że masz życie pełne zainteresowań i priorytetów wykraczających poza to odrzucenie. Nie chodzi o to, żeby żałowali lub wrócili czołgając się, chodzi o pokazanie, że jesteś solidny, skoncentrowany i nie ulegasz łatwo wpływom zewnętrznej weryfikacji.
Takie podejście nie gwarantuje zmiany w ich zachowaniu, ale zapewnia zmianę w twoim, czyniąc cię silniejszym, bardziej skoncentrowanym i gotowym, aby stawić czoła wszystkiemu, co nadejdzie, z wdziękiem i opanowaniem. 6. Udowodnij, że się mylą. Sztuka stosowania odrzucenia nie polega po prostu na udowadnianiu innym, że się mylą, ale na udowadnianiu sobie, do czego naprawdę jesteś zdolny. Chodzi o przekształcenie nie w paliwo do wzrostu. Załóżmy, że ktoś wątpi w twoje umiejętności w zakresie określonej umiejętności lub zadania. Oto twoja szansa na udoskonalenie tej umiejętności, nie dla ich aprobaty, ale na przekroczenie własnych granic. Zanurz się głęboko w naukę, ćwicz niestrudzenie i wykaż się poziomem biegłości, o którym nawet nie wiedziałeś. Tu nie chodzi o wielkie objawienie wątpiącym, chodzi o ciche budowanie twierdzy kompetencji i pewności siebie. Teraz wyobraź sobie wpływ swoich działań, a nie słów. Nie musisz ogłaszać swoich planów ani postępów, pozwól przemówić swoim wynikom. Jeśli uznano cię za osobę niekreatywną, rozpocznij projekt, który pokaże twoją kreatywność. Jeśli zostaniesz oznaczony jako niezaangażowany, pozwól, aby konsekwentne działania były twoją reakcją. Ta cicha rewolucja samodoskonalenia nie jest walką z percepcją innych, ale krucjatą na rzecz osobistej doskonałości. A kiedy się zmieniasz, zmienia się także światowa narracja o tobie. Prawdziwa istota udowodnienia im, że się mylą, nie polega na zmianie ich opinii, ale na zmianie własnego obrazu siebie. Twoja podróż ku samodoskonaleniu nie tylko zaskoczy, ale także zainspiruje otaczających cię ludzi. Innych, ale także przedefiniować twoje rozumienie swoich możliwości. Nie chodzi tu tylko o udowodnienie im, że się mylą, chodzi o ponowne zdefiniowanie, co dla ciebie oznacza prawo. A w tej podróży największym zwycięstwem jest świadomość, że jedyne potwierdzenie, które naprawdę się liczy, to to, które sam sobie dajesz. 7. Wyjdź i baw się dobrze. Prawdziwa esencja życia jaśnieje najjaśniej, gdy wychodzimy ze swojej strefy komfortu. Przyjmowanie radości to nie tylko dobra zabawa, to strategiczne posunięcie mające na celu budowanie odporności. W obliczu odrzucenia typową reakcją jest wycofanie się, duszenie się w kwaśnym doświadczeniu. Ale tu jest zwrot akcji, przeciwstaw się temu instynktowi, celowo szukając radości. Tu nie chodzi o ignorowanie swoich uczuć, chodzi o zapewnienie im nowego placu zabaw. Niezależnie od tego, czy jest to odkrywanie nowego hobby, czy powrót do starej pasji, sam ten akt staje się wyrazem sprzeciwu wobec ciężaru odrzucenia.
Ludzie są istotami społecznymi i we wspólnych doświadczeniach kryje się ogromna siła. W swojej drodze do wykorzystania odrzucenia pamiętaj o wartości swojego plemienia. Zaproś znajomych na wycieczkę, dołącz do społecznego projektu artystycznego lub po prostu zjedz posiłek. Te chwile połączenia nie tylko podnoszą na duchu, potwierdzają Twoje miejsce w gobelinie interakcji międzyludzkich. Każdy wspólny śmiech, każda wymieniona historia jest subtelnym przypomnieniem, że jesteś czymś więcej niż sumą swoich niepowodzeń, jesteś częścią większej narracji, która opiera się na połączeniach i wspólnej odporności. Tutaj dzieje się prawdziwa magia, wkrocz w nieznane. Odrzucenie może wydawać się zamkniętymi drzwiami, ale w rzeczywistości otwiera o wiele więcej. Spróbuj kuchni, której nigdy nie próbowałeś, odwiedź dzielnicę, której nigdy nie zwiedzałeś lub weź udział w warsztatach na obcy ci temat. Te doświadczenia nie są tylko rozproszeniem, są szansą na rozwój. Każde nowe doświadczenie dodaje warstwy twojej postaci, czyniąc cię bardziej przystosowawczym, bardziej empatycznym i lepiej przygotowanym do radzenia sobie z krzywymi życiowymi. Pamiętaj, że celem nie jest zapomnienie o odrzuceniu, ale wyrośnięcie z niego, zamieniając każde nie w odskocznie w kierunku bogatszego, bardziej tętniącego życiem życia. 8. Zbuduj swój status społeczny. Wyobraź sobie, że jesteś w pokoju, ignorowany, prawie niewidoczny. Tutaj leży twoja ukryta szansa. Stoicyzm uczy nas, jak zamieniać takie momenty odrzucenia w katalizatory osobistego rozwoju. Zamiast szukać potwierdzenia, skup się na samodoskonaleniu i zaangażowaniu społeczności. Tu nie chodzi o wspinanie się po drabinie społecznej, chodzi o wspinanie się po własnej drabinie samorozwoju. Działania takie jak sprawność fizyczna, odkrywanie hobby lub postęp w karierze to nie tylko zadania, są twoimi narzędziami do kształtowania silniejszego, bardziej odpornego siebie. Pomyśl o dzieleniu się swoją podróżą nie dla poklasku, ale dla połączenia. Kiedy mówisz o swoich zainteresowaniach lub osiągnięciach, niech będzie to pomost do znalezienia innych osób, które rezonują z twoją historią. To nie jest strategia gromadzenia zwolenników, ale szczera próba znalezienia dusz o podobnych poglądach. Angażując się w wolontariat lub tworzenie sieci kontaktów, nie tylko dodajesz wiersze do swojego CV, tkasz gobelin znaczących relacji. Podejście to jest głęboko zakorzenione w filozofii stoickiej, gdzie rozwój osobisty i przyczynianie się do większego dobra są ze sobą powiązane. W budowaniu swojego statusu społecznego najważniejsza jest intencja. To nie jest pogoń za popularnością, to podróż w kierunku stawania się lepszą wersją siebie.
Każdy krok, który podejmiesz, powinien być krokiem w kierunku poprawy, z efektem domina, który wzmocni społeczność. Ta zmiana perspektywy jest kluczowa. Nie chodzi o bycie widzianym, chodzi o to, żeby widzieć, jak się rozwijasz i w rezultacie pomagać w rozwoju innym. Ten stoicki sposób myślenia jest potężnym narzędziem w poruszaniu się po współczesnym świecie i zmienia falę odrzucenia w potężną falę pozytywnej transformacji. 9. Zachowuj się tak, jakby one nie istniały. Kiedy spotykasz kogoś, kto cię ignoruje, czasami najsilniejszą reakcją jest cicha reakcja. Tu nie chodzi o bycie małostkowym czy zimnym, chodzi o poszanowanie własnego spokoju. Jeśli ktoś zdecyduje się cię przeoczyć, pozwól mu. Nie marnuj energii, próbując przyciągnąć ich wzrok lub rozpocząć rozmowę. Zamiast tego skieruj swoją uwagę na otoczenie towarzyskie, takie jak impreza. Może to oznaczać zwrócenie się w stronę kogoś, kto ceni twoją firmę. Rozpocznij tam rozmowę. Chodzi o uznanie, że o twojej wartości nie decyduje uznanie ze strony kogoś innego. W nieuniknionych momentach, w których musisz wchodzić w interakcję z tą osobą, zachowuj profesjonalizm. Prowadź rozmowy krótkie, na temat i pozbawione osobistej głębi. Tu nie chodzi o pokazywanie ich, chodzi o to, żeby się pokazać. Zachowując czysto biznesowe podejście, nie zostawiasz miejsca na niepotrzebne dramaty. To postawa, która mówi, jestem tu ze względu na to, co ważne, a nie dla sztuki. Takie podejście pomaga ci skupić się na tym, co ważne, utrzymując cię na ziemi i niewzruszoną obojętnością. Ostatecznie, jeśli lekceważenie będzie się powtarzać, wykorzystaj moc odchodzenia. To nie jest porażka, to strategiczny odwrót. Chodzi o zrozumienie, że lepiej zainwestować swoją energię gdzie indziej, w relacje i zajęcia, które przynoszą ci radość i rozwój. Decydując się nie angażować w jednostronną walkę, nie tylko mijasz jakąś osobę, zmierzasz w kierunku lepszych możliwości, zdrowszych interakcji i spokojniejszego stanu umysłu. Twoja reakcja na obojętność nie jest odbiciem porażki, to dowód twojej siły i szacunku do samego siebie. Język daj im ciche traktowanie. Wybór milczenia w obliczu obojętności nie polega na zdobyciu przewagi, chodzi o zachowanie godności. Stoicyzm uczy nas, aby używać ciszy nie jako środka prowokacji lub manipulacji, ale jako narzędzia autorefleksji i panowania emocjonalnego. Kiedy ktoś cię ignoruje, a ty odpowiadasz ciszą, niech ta cisza będzie okresem introspekcji. To czas, aby zrozumieć swoje uczucia, przejrzeć myśli i znaleźć jasność. Tu nie chodzi o ukaranie drugiej osoby, chodzi o zachowanie wewnętrznego spokoju.
W tej ciszy kryje się ogromna szansa na rozwój osobisty. Nie chodzi o zamknięcie, chodzi o otwarcie się na siebie. Stoicyzm zachęca nas do wykorzystania tych chwil do refleksji nad naszymi cnotami, naszymi wartościami i tym, jak chcemy nawiązać kontakt ze światem. To okazja, aby zadać sobie pytanie, dlaczego mnie to niepokoi? Czego mogę się z tego nauczyć? Jak mogę się rozwijać? Ten rodzaj ciszy jest konstruktywny, a nie destrukcyjny. To moment, aby wzmocnić swój charakter i dostosować swoje reakcje do swoich zasad. Jeśli więc zdecydujesz się zachować milczenie, niech będzie to świadomy wybór zakorzeniony w trosce o siebie i mądrości. To decyzja, aby unikać angażowania się w zachowania, które są poniżej ciebie, takie jak manipulacja, zemsta lub małostkowość. Zamiast tego przyjmuję wezwanie stoicyzmu do wstrzemięźliwości i samokontroli. Decydując się nie odpowiadać, nie tylko ignorujesz kogoś innego, uważnie słuchasz siebie. To praktyka utrzymywania spokoju, skupiania się na osobistej podróży i ucieleśniania stoickiego ideału pogody ducha w obliczu przeciwności losu. 11. Nie proś o uwagę w obliczu obojętności. Stoicki sposób nie polega na żebraniu o uwagę, to wezwanie do zakotwiczenia się we własnej wartości i niezależności. Kiedy ktoś cię ignoruje, nie jest to dla ciebie sygnał, abyś głośniej reagował na jego spojrzenie, zamiast tego jest to okazja do zwrócenia się do wewnątrz i potwierdzenia własnej wartości. Stoicyzm uczy nas, że nasza samoocena nie powinna być wahadłem kołysanym przez uwagę innych. Chodzi o to, by być pewnym siebie i wiedzieć, że twoja wartość nie podlega negocjacjom. Angażuj się w swoje pasje i zajęcia z sercem pełnym samowystarczalności. Nie chodzi o popisywanie się, żeby ktoś zdał sobie sprawę, co traci, chodzi o uświadomienie sobie, co wnosisz do stołu. Zaangażuj się w zajęcia, które cię satysfakcjonują, nawiązuj kontakt z ludźmi, którzy cię doceniają i pielęgnuj życie, które napawa cię dumą. To nie jest akt pasywny, to żywe, aktywne przyjęcie własnego życia. Chodzi o to, aby być tak zaangażowanym we własny rozwój i szczęście, aby potrzeba zewnętrznego potwierdzenia zaczęła zanikać i stała się nieistotna. Zamiast więc gonić za ulotną uwagą, zainwestuj w siebie. Buduj życie, z którego będziesz zadowolony, niezależnie od tego, jak postrzegają je inni. Niech twoja pewność siebie i pewność siebie będą produktem ubocznym twojego osobistego rozwoju i osiągnięć, a nie przedstawieniem wystawianym przed publicznością. W tym stoickim podejściu nie chodzi tylko o radzenie sobie z odrzuceniem, chodzi o przekroczenie go poprzez skupienie się na tym, co naprawdę ważne, na własnej drodze rozwoju i spełnienia. Zamieniasz odrzucenie w okazję do wzmocnienia swojej determinacji i pogłębienia zrozumienia własnej wartości.
12. Bądź miły, ale emocjonalnie zdystansowany. Nawet gdy spotkasz się z obojętnością, odpowiadaj życzliwością, ale wzmacniaj swój świat emocjonalny. Tu nie chodzi o to, żeby było zimno, chodzi o ochronę twojego wewnętrznego spokoju. Kiedy ktoś cię ignoruje, naturalne jest, że czujesz się zraniony lub sfrustrowany, jednak stoicyzm uczy nas, aby witać takie chwile nie z emocjonalnymi wzburzeniami, ale ze spokojnym sercem. Zaoferuj uśmiech, grzeczne powitanie lub proste życzenie miłego dnia, ale rób to bez ciężaru oczekiwań. Twoja życzliwość jest prezentem, a nie transakcją. Utrzymywanie dystansu emocjonalnego nie polega na budowaniu murów, chodzi o rysowanie linii. To zrozumienie, że chociaż możesz kontrolować swoje działania, nie możesz kontrolować reakcji innych. Odległość ta nie jest oznaką słabości, ale oznaką siły i szacunku do samego siebie. To świadomy wybór, aby nie pozwolić, aby czyjeś działania dyktowały twój stan emocjonalny. Zachowując życzliwość, a jednocześnie dystans, mówisz: decyduję się nie pozwolić, aby twoja obojętność zachwiała moją równowagę. Takie podejście nie tylko chroni ciebie, to cię wzmacnia. A ta ścieżka życzliwości połączona z emocjonalnym dystansem jest potężnym ucieleśnieniem stoickiej mądrości. Jest to równowaga, która pozwala ci na interakcję z łaską, a jednocześnie trwanie w swojej własnej integralności emocjonalnej. To wyraz szacunku do siebie i innych, a także świadectwo dojrzałości i zrozumienia. W ten sposób możesz przejść przez życiowe odrzucenia nie z goryczą i zranieniem, ale z niezachwianym poczuciem wewnętrznego spokoju i godności. Trzynastka. Nie ujawniaj swoich zmagań, gdy ktoś cię ignoruje. Pokusa pokazania swoich zmagań może być przytłaczająca, jednakże stoicyzm uczy nas sztuki utrzymywania spokoju. Nie chodzi o udawanie, że wszystko jest w porządku, chodzi o odporność wewnętrzną. Okazywanie, że cię to nie dotyczy, nie jest farsą, jest odzwierciedleniem prawdziwej wewnętrznej stabilności. Kontynuuj swoje życie z taką samą energią i determinacją jak poprzednio. To nie jest występ dla innych, ale świadectwo własnej siły. To podejście nie polega na zaprzeczaniu swoim uczuciom, uznaj ich, ale nie pozwól im być kapitanem twojego statku. Niech spokój i pewność siebie będą twoimi przewodnikami. Chodzi o kontrolowanie tego, co możesz, swoich działań, swoich reakcji, swojego zachowania. Kontynuując swoje życie z pewnością siebie, nie tylko pokazujesz innym swoją siłę, przypominasz sobie o tym. To subtelny, ale skuteczny sposób na potwierdzenie, że twoje poczucie własnej wartości jest niezależne od opinii i działań innych. W istocie, nie ujawniając swoich zmagań, przyjmujesz stoicką filozofię odporności emocjonalnej.
Tu nie chodzi o ukrywanie emocji, chodzi o zarządzanie nimi w sposób, który pozwala zachować godność i szacunek do samego siebie. To przejaw mądrości i uczciwości, pokazujący, że jesteś zakorzeniony w swoim charakterze i nie ulegasz wpływom okoliczności zewnętrznych. Twoja reakcja w obliczu odrzucenia nie jest widoczna tylko dla świata, to lustro odzwierciedlające twój hart ducha i stabilność. Wspólnie przeszliśmy przez zawiłości psychologii odwróconej, odkrywając 13 potężnych lekcji na temat przekształcania odrzucenia w narzędzie sukcesu. Pamiętaj, że każde nie, z jakim się spotykasz, jest odskocznią do odporności, lekcją stoicyzmu, która uczy nas kierowania naszą wewnętrzną siłą. Teraz rzucam Ci wyzwanie, abyś zastosował te spostrzeżenia w swoim codziennym życiu. Traktuj odrzucenie nie jako porażkę, ale jako katalizator wzrostu i samopoznania. Nie mogę się doczekać waszych historii o triumfie, więc naciśnijcie przycisk subskrypcji, zadzwońcie dzwonkiem i zostawcie komentarz poniżej. Podziel się swoją podróżą, zwycięstwami, a nawet zmaganiami. Jeśli brakuje ci słów, po prostu wpisz siła w przeciwnościach losu, aby pokazać, że sobie poradziłeś. Nasza sesja i wasza interakcja napędzają tę społeczność, prowadząc nas ku mądrości, zrozumieniu, a przede wszystkim sztuce przekształcania każdego wyzwania w szansę. Chodzi o wspólne opanowanie sztuki stoickiej odporności. Pozostań stoiki.